Cześć i dzień dobry w kolejnym odcinku z serii Różnic w drzewie genealogicznym. Yy, Vanessa... Vanessa, to jest tak, Vanessa. Musiałam się upewnić. Wróciła ze szpitala z bąbelkiem. Idzie teraz nakarmić młodego. Yy, i, i zaraz wyrzuci z domu swojego męża.
Birosh.
O ile się da. Podłe. Złośliwość. Dobra, to będzie trzeba znaleźć później to, tę opcję. Oj, dziecko znika, wyparowuje. E, więcej opcji, opieka nad dzieckiem, zmień brudną pieluszkę. I tutaj jeszcze pójdziesz e, dokończyć sobie tosta. Na razie ignorujesz, udajesz, że twojego męża nie ma. Zjesz sobie tosta, skorzystasz z toalety. Jest godzina czwarta we wtorek, więc się prześpisz, a później yy, zrobisz mu na złość i pójdziesz na randkę. Z kimś, nie wiem jeszcze z kim. Dobra.
Ooh.
Dominik poszedł do pracy. Ty zobacz dziecko i, i szukasz kogoś na randkę.
Wabino.
A może idź na randkę z Nanami. Tak, to będzie dobry pomysł. Wy się dobrze dogadywałyście. Yy, społeczne.
Michu. Wix.
Zaproś na randkę. I pomyślałam, że randka będzie w czaj modę, yy, tak jak ze starych dobrych lat. I tak, zajmujecie kanapę, usiądź razem. I możecie poflirtować trochę. O, spauzować. Bo zapomniałam, że ty do pracy, to weź może dzisiaj wolne. Weź dzień wolny. Szybko.
Oh. Jor?
I mm, romantyczne czułość.
Alubas. Jalurba Kitsuni. Zimze Quohaven.
Szepcz słodkie słówka. Musicie mieć y, nastrój do flirtów.
Oh, Anji.
Obie w tym samym momencie.
Mm.
Możesz ją oczarować. Słodka gadka.
Fenica Feneb. Hispalip Grania.
I e, przyjazne, głębokie zamyślenia. Porozmawiaj o powiększeniu rodziny.
Ooh. <laughs> Uh, Veranoi. Yeb Queba.
Musisz jej jakąś historię opowiedzieć.
Arthagron. Employ. Peraza. Urizab.
Głębokie historie, okej.
Oh. <laughs> Kisamoy.
Opowiedz niewiarygodną historię, choć w sumie nie to powinnaś użyć.
Samar. Oh. In a Prepsurain.
Możesz ją potem pocałować w szyję
Downib Clevit Rinia. Basma.
i yy, flirtować, słodka gadka.
Parsip Finze Chorib. Bibidoy Abin.
I teraz ożywiona rozmowa.
Oh.
Yy, nieromantyczne, niezabawne, przyjazne, głębokie zamyślenia, ożywiona rozmowa.
Defuni. Uh-huh. Shorg. Ben Faheb. Vula Shak.
I jeszcze coś z flirtami, romantyczne, flirt,
Lamina Galpa Watini. Uh, Flizza.
więcej opcji, nie, a intymność,
Nulitz. Abusharb. Shipshay. Blashu Organor.
pogładź po policzku.
Seneca Markle.
I mamy super złoto. E, czyli romantyczne, intymność, pogładź po policzku. Dominik, o której wraca z pracy do siedemnastej, więc już powinien wrócić. I zrobimy wam romantyczne zdjęcie. Będzie na miniaturkę. Dobrze. Zdjęcie mamy.
Ebazir.
To w sumie randkę możecie już zakończyć, bo jest złoto. I super, możesz wrócić do domu.
Turinga.
Jesteś bardzo głodna, zapomniałam wam jedzenia zamówić. To idź sobie coś weźmiesz. Przepraszam, ale dlaczego tu jest wtorek dwunasta, jak tam była godzina? Dobrze, mi się wydawało, że tam była siedemnasta, ale nieważne. Może miałam jakieś zwidy. Miałeś wrócić później do domu. No trudno. To jesteś zmęczona, to możesz pójść spać. Tam zajmij się dzieckiem, rób głupie miny, przytul i yy, nakarm. I możesz iść spać. O, super! Nanami postanowiła się oświadczyć, także przyjmuj oświadczyny.
Zimze Pohaven.
Nie spodziewałam się takiego obrotu spraw.
Lamina Kor. Valmid
Więc teraz już yy, na pewno ktoś chce kupić obraz?
Faheb. Tebe.
Dobra, to, to start za pośrednictwem Plopsy, to wystaw.
To teraz na pewno jak przyjdzie stary, to go wyrzucisz z domu, bo masz już nową e, narzeczoną. Ale na razie nie chcesz, żeby się do ciebie wprowadziła. To możesz kontynuować to też. I jeszcze zobaczę, co ty masz do zrobienia, żeby awansować w pracy. Na razie nic, jest ok. Nie możesz tego robić, to wyrzuć to. Sprzątnij. Albo wiesz co, jesteś zmęczona, to idź po prostu spać. Dominik wrócił z pracy, zmęczony, ale zobaczył obcą babę w kuchni i stwierdził, że jest zazdrosny, więc podłe, grubiańskie powitanie, bo on przecież może mieć e, drugą żonę, a jego żona nie może mieć e, kochanki. <laughs>
Fruit
Więc e, zacznie się kłótnia.
Rach Imbo. Soul.
E, podłe kłótnie. Każ sprzątać w ogóle jej. Mm, co jeszcze możesz jej kazać? Złośliwość?
Gensh.
Pchnij ją.
Oh.
Kłóć się z nią o politykę. Złośliwe to nie podłe.
Timus. Guarma.
Złośliwość.
Homa.
Obraź. Więcej opcji. Podłe kłótnie. Złośliwość. Oczerniaj innego Sima i oczerniaj przy niej Vanessę. Dzieckiem się nie zajmuj. W tym momencie Vanessa, nie, nie śpisz, to zejdź na dół. W ogóle jakie on ma y, buty do pracy. Podejdź tutaj. Ty w ogóle w tej bieliźnie ciągle chodzisz. I usłyszałeś, jak, usłyszałaś Vanessa, jak on cię oczernia. Więc, yy,
Ah, but you.
więc podłe, rozwiedź się. Będzie krótka piłka. Tak, może się zmienić na ponury. I yy, jak go jeszcze wywalić z chaty? Nie wiem, jak go wywalić z chaty, więc yy, zrobimy to przez komputer. Rodzina. Więcej opcji. A, w telefonie? Musi gdzieś być taka opcja. Dom.
Jak odłącza się Sima od rodziny? Przecież się rozwiedli. I takim to sposobem Dominik wraca z, podkulu- z podkulonym ogonem do swojej żony, ale przy okazji zabrał Vanessie bąbelka, bo stwierdził, że on będzie się nim lepiej opiekował. Więc Vanessa znowu została sama. O, to jest mocne. W ogóle przyszła yy, żona tego.
Ah.
Dobra, zażartuj z nią z małżeństwa. Czemu ty jesteś smutna z rozwodu?
Borba.
A, ona sobie już idzie, tak? Dobra. Widocznie chciała się czegoś dowiedzieć, co to za dziecko. No to leć skorzystać z toalety. Później tu posprzątasz i pójdziesz spać. Dobrze, idziesz dać wysyłka, w sensie idziesz wysłać przedmioty z Plopsy. Jeszcze posprzątać i będziesz mogła coś zjeść. I później czeka cię praca. Wyjątkowo wcześnie wstałaś. To jeszcze można posprzątać. I sobie weź coś do jedzenia. Są jakieś resztki? I tu możesz ugotować coś na dłużej. Sałatkę ogrodową. Widzę, że tu jest zegarek. Czyżby... O, skrócony czas gotowania. To dawaj, duża porcja i lecisz. Potem sobie weźmiesz prysznic
Oh.
i zaprosisz tutaj Nanami, żeby cię pocieszyła. Dobra, to teraz bierzesz prysznic, żeby przygotować się przed przyjściem Nanami, o ile zdążycie, bo masz do pracy na jedenastą, więc szybko bierz ten prysznic.
Oh. Uh.
Dobra, wysyłaj jej smutnego es em es a, dzwoń, niech szybko przychodzi. I czekamy na Nanami, przyszła. I dzisiaj idziesz do pracy. W ogóle ty ładnie zarabiasz, Vanessa. Możesz jej w ogóle dać klucze do rezydencji i skorzystacie z prysznica. O, bo jesteś zbyt smutna.
Obey.
Romantyczne. O, już nie jesteś smutna. To korzystacie razem z prysznica.
Zombo Fun.
I zobaczę jeszcze na szybko drzewo genela-, genealogiczne. Ty masz już czwórkę dzieci, także nieźle. Będzie trzeba niedługo poogarniać drzewo. Tutaj dzieciaki już są y, dorosłe. W sumie jeden dzieciak. O, i tutaj kolejny. Dobra, będzie trzeba ich poogarniać wyglądowo. I zaktualizować drzewo, bo ogólnie już nie będzie Plumbob Up. Więc muszę znaleźć coś innego. Troszkę, troszkę przykro, aczkolwiek może, może ktoś inny to przejmie.
Oh.
Oby tak było.
Oh, Shishubi.
I akurat lecisz do pracy od razu. I super, czasowo się wyrobiłaś.
Oh, Wa.
Jestem dumna.
Linko.
Dobra, wróciła do domu, śpiąca jest, więc lecisz spać od razu. Śpi. Bo i leci. A, zemdlenie tak już? Zdążysz pójść spać, czy ci się nie uda? No, zdążyłaś pójść spać, tak mi się wydaje. I, i dobrze, co miałam sprawdzić? Czego potrzebujesz do pracy? Aktualizacja statusu w mediach społecznościowych to jak wstaniesz. Troszkę się zdrzemniesz. Dlaczego on tu przyszedł? Dlaczego? I dlaczego przyniósł tutaj jakieś żarcie? To jest creepy, chłopie, idź. W ogóle czemu ty masz klucze do rezydencji? Weź mu zabierz te klucze. Czy to znaczy, że jak mu kiedyś dałaś, to on yy, je nadal ma?
Uzi
Wypłacz się i idź spać. A go jeszcze wygoń. Idź sobie. Bo dramat, że ci typo, w sensie eks-mąż włazi w nocy do sypialni i się na ciebie patrzy. W ogóle kto to tak ciągle wyrzuca? Dobra, godzina czwarta, możesz wstać. Tutaj masz pasek prawie pełny. Zaraz coś sobie zjesz, tylko serwisy społecznościowe. Aktualizuj status. Po tym jak posprzątasz, następnie skorzystasz i pójdziesz coś zjeść. Bo widzę, że też jesteś głodna. Weź resztki. O, dwanaście, prawie trzynaście tysięcy obserwujących. Nie, jest bardzo dobrze. Dobra, toaleta. Widzę, że też biodra ci zaczynają znowu rosnąć, więc więcej opcji.
Reba.
Fuma.
Stroje, zmień strój. Weźmiesz jakiś po domu.
Uh,
Potem to też wyczyścisz. Czy rzeczy do pracy zrobione? Jeszcze raz będziesz musiała zaktualizować status. I zaprosisz tutaj Nika.
Gibbs.
Spotkałaś go w szpitalu.
Cebu. Sanzibi. Squamish Rubino.
O, ładnie ci obserwacje idą.
Ah, boy.
Może zechce tu przyjść.
Ah.
Okej, zaraz tu będzie. Mimo że macie niezgodność charakterów, to może, to może się uda. Potrzebujesz jeszcze jednego chłopaka, więc sobie po prostu porozmawiacie. Więcej. Przyjazne. Plotka. Nie plotka. A gdzie on poszedł? Do góry? Tam, już jest tu. Jakiś neutralny temat. Przyjazne, głębokie zamyślenia. A zaprosisz go do patrzenia w chmury. No dawaj. To w sumie zawsze poprawiało jakoś relacje.
Uh,
Zgodził się czy nie? Będziecie patrzeć? Chyba nie. Ech. Jeszcze raz spróbuj. Przyjazne, głębokie zamyślenie. Zaproś do patrzenia w chmury. No, idź.
oh.
Nie, nie chcę patrzeć w chmury. Idziesz do pracy.
Uh-huh.
Chimre Parla Saya.
Więcej opcji, przyjazne, głębokie zamyślenia.
Alphatub Fiboze.
Możesz go w takim razie poprosić o radę.
Febene Macinerf. Jabini Nobe.
Who?
Zabawne, dowcip jakiś.
Huh? Fibna? Fina? <laughs> Finzijongi!
Jakiś dowcip.
Ah, Wanu.
Podzia- Czemu wy się nie lubicie?
Spino. Yaba. Huh.
Żarty też nie działają. Nic. Przyjazne, pasje. Zapytaj go o hobby. On sobie poszedł, czy co? Czemu jest takim ciężkim tym? Ja chciałam go poderwać. Naprawdę bardzo chciałam poderwać. Przyjazne, pasje. Zapytaj o hobby. Jeszcze zapytasz go o hobby i ten. I idziesz do pracy.
Vinegrau Dashin Yashona?
Też nie?
Hey.
Uh, eh?
No trudno, to idź sobie.
Dasiwa Greenba.
Jak ty się nie nadajesz, będzie trzeba poszukać innego sima do związku.
Un Kim Goribine.
Leć do pracy, Vanessa. I w sumie Vanessa w pracy. Niech sobie pracuje, a ja zakończę ten odcinek. I co dalej? Widzimy się w kolejnym. Cześć!